Z tego, że możemy żyć w wolnym kraju. Pokazujcie, manifestujcie nie tylko swoją postawą, ale i ubiorem i tym, że teraz przez te dni świąteczne wywiesimy na naszych domach nasze flagi, flagę, symbol naszego kraju, naszego narodu. Dziękuję bardzo naszemu chórowi szkolnemu, że uświetnił naszą akademię swoim pięknym śpiewem. Myślę, że teksty pieśni patriotycznych zostaną na długo w naszej pamięci. Chór będziemy mogli usłyszeć 3 maja w naszym kościele parafialnym na mszy za naszą ojczyznę. Pan wójt razem ze mną serdecznie na tą uroczystość zaprasza o 10:30. My będziemy również reprezentować naszą szkołę ze sztandarem. Zapraszam Was bardzo serdecznie.